Cześć, witajcie na kanale dwa razy dwa Kuchnia Krzysztofa. Mam na imię Krzysiek i dziś pokażę Wam, jak robię kiełbasę kanapkową z czosnkiem niedźwiedzim i suszonymi pomidorami. Ponieważ zbliża się sierpniowy długi weekend i trzeba się zaopatrzyć w coś, co można będzie zabrać ze sobą do kanapek. Teraz tak, co nam będzie potrzebne do kiełbasy? No na pewno będzie potrzebne mięso. Mamy tutaj łopatkę i podgardle wieprzowe. Ono zostało pozbawione skóry. Łącznie mięsa mam dwa kilogramy trzysta gram. Będzie potrzebna sól peklowa. Sól peklowa w ilości siedemnaście gramów na kilogram mięsa, co oznacza, że tu jest trzydzieści dziewięć gramów, oraz reszta przypraw. No i tutaj mamy tak. Pomidory suszone z czosnkiem i bazylią, czosnek niedźwiedzi, pieprz i chili. Oczywiście w niewielkiej ilości. I dokładne proporcje to podam w opisie. No i oczywiście, żeby zrobić kiełbasę, potrzebne jest jelito. Mam tutaj jelita białkowe. Największe jakie mam to jest osiemdziesiąt pięć milimetrów, bo chcę zrobić kiełbasę o dużej średnicy, takiej, żeby po prostu pasowała do kanapek, czyli jeden plaster na jedną bułkę. Teraz, żeby zrobić kiełbasę, muszę to mięso teraz posortować, podzielić go na trzy części. To znaczy wybrać najlepsze części, takie pozbawione całkowicie tłuszczu, oddzielić od tych takich troszkę tłustych i od takich bardzo tłustych. I każdą z tych frakcji będę oddzielnie mielił. To za chwilę zobaczycie. Jak już wcześniej mówiłem, mięso podzieliłem na trzy takie frakcje, zależnie od tego, jak bardzo tłuste. Mięso takie bardzo chude, praktycznie bez żadnych wstawek tłuszczu, będzie mielone na szarpaku. Jeżeli ktoś nie ma szarpaka, to takie mięso może po prostu pokroić w taką centymetrową kostkę nożem. Frakcja pośrednia, której jest najwięcej, czyli takie mięso, które jest, zawiera trochę tłuszczu i też takiego nietłustego, to będzie mielone na oczku osiem. No i ta frakcja, te ścinki takie najbardziej tłuste, będą mielone na oczku numer cztery. Umywalka mnie tu trochę zakłóca, ale rozpocznę mielenie mięsa. Mielenie rozpoczynam od tego najmniejszego sitka, czyli od tych najbardziej tłustych kawałków.
Wymieniłem sitko i teraz będę mielił tę drugą, tę drugą część mięsa, tą taką pośrednią, na tym pośrednim oczku. Zmieniłem sitko na szarpak i to na szarpaku będę mielił to najładniejsze, te najładniejsze kawałki mięsa. Po zmieleniu do mięsa dodaję sól pekłową i przyprawy. Następnie dokładnie wyrabiam to mięsko.
Tak, aby wszystko było dokładnie ze sobą wymieszane, wszystkie frakcje, przyprawy, sól. Po osiemnastu godzinach wyjąłem z lodówki mięso, które się tam peklowało. Mamy tutaj to mięsko. Teraz będę go nabijał do y, osłonek. Ale najpierw przed tym muszę dolać tutaj jeszcze zimnej wody i to mięsko wyrobić. Wyrobiłem mięso z wodą. Teraz będę je ładował do takiej oto nadziewarki. To jest nadziewarka pozioma, która mi pomoże wpakować to, ten farsz do jelit. Tu wchodzi około trochę ponad kilogram mięsa na jeden taki wsad. Ja to teraz zapakuję.
Jak widzicie, na nadziewarkę nałożyłem jelito. To jest jelito, tak jak już mówiłem wcześniej, F I osiemdziesiąt pięć, ale najpierw, żeby można było przystąpić do nadziewania, trzeba troszkę wypuścić mięsa, żeby napełnił nam się lejek od nadziewarki. O, jak widać, mięsko nam poszło. Tak do końca. No i teraz zakładam jelito. Będę go napełniał. Spokojnie, nie za szybko. To jest dość grube jelito, więc... No i mamy pierwszy ten, pierwszą kiełbaskę. To jest jedna nadziewarka. Analogicznie jak poprzednio postępuję z drugim wsadem. Zakładam jelito na lejek na nadziewarki. Tu już mam lejek wypełniony. No i powoli, powoli będę nadziewał.
Jak widać, kiełbaski już wiszą na żerdce. Musiałem uruchomić drugą żerdkę, ponieważ nałożyły mi się na siebie dwa projekty wędzarnicze. Tam w tle wiszą bohaterowie jednego filmu i tutaj te kiełbaski, które będą bohaterami drugiego filmu. Wszystko razem jutro trafi do lokomotywy. Po całej nocy suszenia wędliny wyglądają tak, jak pewnie się domyślacie. To ujęcie będzie wspólne dla dwóch filmów dotyczących kiełbasy z czosnkiem niedźwiedzim i dotyczących żeberek z boczkiem. Jak widać, lokomotywa już dymi. To jest początek wędzenia. Już zobaczymy, jak to wszystko wygląda w środku. Te ujęcia z wędzenia będą ujęciami wspólnymi, jak już mówiłem, dla dwóch filmów. Tak wyglądają zawieszone wędliny. Widzicie tam z tyłu boczki, żeberko, na pierwszym planie kiełbasa. Minęła pierwsza godzina wędzenia. Jak widać, lokomotywa nadal dosyć dobrze dymi. Teraz zajrzymy i zobaczymy, jak wyglądają wędliny po jednej godzinie. Po pierwszej godzinie wędzenia wnętrze wędzarni wygląda tak. Po dwóch godzinach lokomotywa, jak widać, nadal dymi. Teraz zobaczymy, jak wyglądają wędliny po tych dwóch godzinach. No, jak widzicie, zaczynają nabierać już odpowiedniego koloru. Minęły cztery godziny. W lokomotywie kończy się paliwo i będziemy wyciągać z wędzarni wędliny. One po czterech godzinach wyglądają tak. Jak widać, nabrały bardzo ładnego koloru. Jak widać, kiełbaski się bardzo ładnie uwędziły, to to teraz pora jeszcze je uparzyć. Mam już tutaj warnik nagrzany do osiemdziesięciu pięciu stopni. No i wrzucę kiełbaski na jakąś godzinę. Godzinę będą się parzyć, no i po uparzeniu, ostudzeniu zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy.
Minęła godzina, wyłączam warnik. I teraz wyjmę z niego uparzone kiełbaski. Teraz odstawię je, żeby ostygły, a potem pokażę Wam, jak wyglądają w środku. Kiełbasa mi już wystygła. I znowu podjąłem kolejną decyzję, że jedną z tych kiełbas przeznaczę do bieżącej konsumpcji i zjem ją w takiej formie, jaka jest teraz, a tą drugą kiełbaskę sobie powieszę i zobaczę, jak będzie smakowała po podsuszeniu. No ale już pokażę, jak ta wygląda. Mamy tutaj kiełbaskę, jak widać jest bardzo soczysta, widać kawałki tej, te pomielone w mm, szarpaku. Widać też tutaj ślady czosnku niedźwiedziego. Niesamowicie pachnie. Muszę to przyznać, że niesamowicie pachnie. To zjem tak na świeżo, a drugi kawałek spróbuję trochę podsuszyć, zobaczymy, co z tego będzie. No i mamy zrobione kanapeczki z moją kiełbaską. Oczywiście moje wędliny to najlepiej smakują z sałatką jarzynową. Ja co prawda nie umiem zrobić dobrej sałatki, ale jest blisko mnie ktoś, kto robi najlepszą sałatkę jarzynową na świecie.